Kochani, każda analiza pola energetycznego, którą dla Was wykonuję na podstawie zdjęcia, jest dla mnie czymś znacznie więcej niż tylko zwyczajnym odczytem aur czy energii. Jest to dla mnie absolutnie wyjątkowa, głęboka podróż do samego centrum Waszej esencji. Każde zdjęcie to jakby osobny wszechświat, pełen ukrytych potencjałów, historii zapisanych w subtelnych polach, programów narzuconych przez Matrix oraz piękna, które czeka, aby zostało dostrzeżone i uwolnione. Nie jest to dla mnie tylko praca, jest to moja pasja, moja misja, mój sposób na życie i nieustanny rozwój. Każda kolejna analiza, każda kolejna osoba to nowa lekcja dla mnie samego. Dzięki Wam poznaję coraz lepiej to, kim naprawdę jesteśmy jako esencję, jak działają pułapki Matrixa, w jaki sposób przejawiają się blokady i jak możemy wspólnie się z nich uwolnić. Nie ukrywam, że za każdym razem, kiedy czytam Wasze pełne wzruszenia wiadomości, pełne wdzięczności komentarze czy osobiste historie związane z moimi analizami, jestem niezwykle poruszony i głęboko wdzięczny. Wasze słowa są dla mnie czymś więcej niż tylko miłym gestem. Są dla mnie potwierdzeniem, że to, co robię, naprawdę ma sens, naprawdę działa i naprawdę zmienia życie ludzi na lepsze. Moje analizy pola energetycznego nie ograniczają się tylko do suchego opisu kolorów czy energii. To głęboka, precyzyjna podróż do samych korzeni tego, kim naprawdę jesteś. Odczytuję nie tylko aurę, odczytuję ukryte blokady, kody Matrixa, fałszywe przekonania, programy rodowe czy karmiczne, które mogą utrudniać ci życie. Ale przede wszystkim skupiam się na odkryciu twojej esencji, tego pięknego, prawdziwego i niezniszczalnego źródła mocy, które masz w sobie. Kiedy decydujesz się na analizę pola energetycznego, dajesz sobie możliwość poznania prawdziwej siebie lub prawdziwego siebie. Jest to krok ku odzyskaniu kontroli nad swoim życiem, krok ku duchowej suwerenności i wolności. Daję Ci także praktyczne wskazówki, konkretne instrukcje i metody, dzięki którym możesz aktywować swoje ukryte potencjały i wyzwolić się od wpływów Matrixa. Jeśli czujesz, że twoje życie mogłoby wyglądać inaczej, jeśli czujesz, że chcesz zrozumieć swoje prawdziwe powołanie, odzyskać pełnię energii, szczęścia, harmonii i duchowej siły, serdecznie Cię zapraszam, abyś spróbował tej niezwykłej podróży. To więcej niż tylko analiza ze zdjęcia, to prawdziwy rytuał przebudzenia esencji, która od zawsze czekała na to, byś ją w pełni rozpoznał.
Wybierając analizę u mnie, masz pewność, że otrzymasz wyjątkową usługę, pełną troski, empatii, szacunku i prawdziwego zrozumienia Twojej unikalnej historii. Każda analiza jest tworzona z sercem i pasją, a przede wszystkim z ogromną wdzięcznością, że mogę być częścią Twojej drogi do przebudzenia i wolności. Dziękuję z całego serca wszystkim, którzy już mi zaufali. Dziękuję za każde ciepłe słowo, każdą piękną historię, każde wzruszenie, które mogłem z Wami współdzielić. Dzięki Wam wiem, że moja misja ma sens i że razem tworzymy coś wyjątkowego. Jeżeli czujesz, że to jest coś dla Ciebie, nie wahaj się, Twoja esencja czeka, abyś ją odkrył. Z miłością i wdzięcznością, Bogusław Duda.